Jesteśmy w tej misji G dwa. Mam tutaj dwie windy. Winda Warszawa oraz Schindler. Zacznijmy od nowej windy Schindler. Sobie czekamy na nią. Taki mini rozkazywacz. I przejdziemy się na windy. Winda Warszawa. Ale najpierw przejdziemy do Schindlera, który już jedzie. Przyjechał. I wyszliśmy do bloku. Cześć. Jedźmy na ósme. Także jedziemy windą Schindler. Tutaj jak widać mamy kamerę, a tu mamy, co ciekawe, tabliczkę i rok budowy dwa tysiące trzynasty. Jest to Schindler pięć tysięcy pięćset. Jest to właśnie winda Schindler i od niej zaczniemy.
Piętro ósme.
Mamy ósme piętro. I idziemy do drugiej windy. Teraz przejdziemy do windy Warszawy. Dzień dobry. Jedziemy na parter. Tutaj mamy kamerę. I taki biurowskaz chyba przypomina w Legionowie. Rok budowy dwa tysiące osiemnasty. No to jedziemy windą Warszawą. I to zatrzymuje się te kiery, czyli osiem, sześć, cztery, dwa i zero. Może teraz jedziemy i za chwilę przejdziemy do kolejnego bloku Dymińska sześć. I za chwilę pokażę wam blok parter. No to jesteśmy na parterze. No to jesteśmy na parterze i to były dwie windy. Schindler i tu winda Warszawa. A my idziemy do klatki. Dobra, jestem. Dobra, wychodzimy z bloku. No chodź.
Już?
No, a. Nie da się.
W drugą stronę, myszko, trzeba popchnąć. Hmm?
Tak wygląda blok Dymińska dwa. No to w tym bloku, tak jak mówiłem, jeżdżą dwie windy. Winda Warszawa oraz Schindler. No to co, idziemy teraz do tego bloku. I sobie przyjdziemy się na miejscu.